Burmistrz, ja chciałabym troszeczkę wrócić do poprzedniej sesji. Dostaliśmy wtedy informację, że Kurpiowski Zakątek jest na etapie wypowiedzenia, znaczy na etapie kończącej się umowy. Tam był podpisany aneks do umowy. Z tego, co mniemam, miał być operat odnośnie, tak? I na jakim etapie jesteśmy dzisiaj? Bo tam był operator obiektu, a dzisiaj kto się tym zajmuje i na jakich zasadach to się odbywa?
Dzierżawa tego u państwa Pietrasiaków, przepraszam, tak? Nie.
Tak, tak, o to mi chodzi, tylko że tam był wtedy operator obiektu, a nie było dzierżawcy.
Aha. Jeszcze raz. No wiem. Mhm. Tak, tak. Skończył się, tak, momencik. W tym roku, do końca poprzedniego roku było to na takiej zasadzie, że był to operator. Tak. A teraz od nowego roku, ja nawet z państwem radnymi rozmawiałam i mówiliśmy o wstępnie.
Skończyliśmy wstępnie na tym, że był podpisany aneks na 3 miesiące do tego, żebyście państwo mogli zrobić kosztorys, tak?
Tak, rozumiem.
Przed przetargiem.
Nie poszło to tak szybko. W ciągu 3 miesięcy nie udało się. Umowę dzierżawy mogłam zawrzeć ja jako burmistrz, tam zdaje się maksymalnie na 3 lata, zawarłam oczywiście na krótszy termin 2 lata na prośbę tych państwa, z racji tej, że oni mieszkając tutaj tyle lat też muszą w jakiś tam sposób znaleźć to swoje drugie miejsce, gdyby doszło do sprzedaży tego, bo o tym też wstępnie mówiliśmy, że być może ten kurpiowski zakątek, tak w ogóle z przedszkolem mi się, będzie być może ogłoszony przetarg na jego sprzedaż. Wstępnie trwa wycena. Tak? I tam podział, bo jeżeli wycenę, to państwa Pietrasiaków tam nie cały ten teren, tylko podział dokonywany jest, zdaje się, za pierwszymi tymi budkami, jak dobrze pamiętam, ale szczegóły w dziale inwestycji, także.
Nie, bo chodzi mi o to, czy był ogłoszony jakiś przetarg na dzierżawę tego, bo prawda oni byli operatorami.
No. Nie, do 3 lat, do 3 lat mogę sama wydzierżyć.
Ale rozumiem, że ci państwo w tym momencie będą ponosić remontów tego obiektu, bo jednak ten obiekt będzie niszczał, tak? Bo
Tak, zgadzam się, dlatego przymierzamy się.
jakby zaniży koszt później sprzedaży, bo na jakiej zasadzie to było podpisane?
No ale są rzeczy, które po prostu trwają. Ta wycena też trwa. Tak, także podział najpierw, później wycena tego gruntu. Tak jest, przymierzamy się do sprzedaży tego.